Dzień dobry. Dzisiaj witamy z Zespołu Szkół Przyrodniczo-Usługowych i Bursy Szkolnej w Jeleniej Górze, która znajduje się na ulicy Leśnej 5. Dziś szkoła organizuje dzień otwarty dla gimnazjalistów. Zapraszamy na wiele atrakcji. Oficjalnie zapraszamy na dzień otwarty. Dzisiaj będzie naprawdę wiele atrakcji, między innymi na kuchni dzieci gotują, robią różne rogaliki. Jest wiele stanowisk. Młodzi weterynarze mogą nam pokazać wiele ciekawych rzeczy, również z architektury krajobrazu. Zapraszam.
Technik żywienia i usług gastronomicznych. Daria Peno.
Technika architektury krajobrazu Magda Ziemian.
No też technik żywienia Kamila Durdyn.
Dziewczyny znajdują się na stanowisku, w którym pokierują Państwa, co można dzisiaj zobaczyć, co można dzisiaj zrobić. Rozdają między innymi ulotki naszej szkoły, w której są opisane nasze profile szkoleniowe. A to nasza kaloryczna bomba dla szkoły. Przed nami pani dyrektor szkoły.
Dzień dobry, Helena Kasperczyk, dyrektor Zespołu Szkół Przyrodniczo-Usługowych i Bursy Szkolnej. Witam tu bardzo serdecznie w imieniu szkoły i w imieniu własnym wszystkich gimnazjalistów z całej Jeleniej Góry i okolic. Mamy tu dla nich wiele atrakcji. Właśnie za mną pieką się pyszne szaszłyki. Można pojeździć na koniku pod opieką lekarza weterynarii. Można obejrzeć materiał biologiczny pod mikroskopem. Zapraszamy również do kuchni na wypieki ciasteczek, bułeczek, wypieki pizzy. Każdy znajdzie coś dla siebie ciekawego. Technicy żywienia, technicy weterynarii, geodeci i wszystkie te zawody, które oparte są na nauczaniu biologii i chemii. Zapraszam bardzo serdecznie.
Dziękujemy i chciałam jeszcze dodać, że gdyby nie pani dyrektor, to nic w tym dniu by się dzisiaj nie odbyło, także bardzo dziękujemy również w imieniu gimnazjalistów. Razem z nami pani pedagog Beata Poleszczuk.
Witam serdecznie. Co się u nas dzieje? Są rozgrywki umysłowe także. Ciąg dalszy nastąpi tam też. Co my tu mamy? Mamy dwóch uczniów naszej szkoły. Proszę, przedstawcie się.
Mateusz.
Paweł.
Mateusz i Paweł. Mateusz i Paweł mają dziwne rzeczy przed sobą. Proszę powiedzieć, co to jest.
No taka kostka, trzeba se poukładać w ogóle.
Czy możesz powiedzieć, co z nią trzeba zrobić?
No wysypujemy i muszą poukładać.
Tylko wygląda tak łatwo? Czy jest łatwe? No nie jest to proste, nie jest to proste. Absolutnie na pewno nie jest to proste. Zaraz okaże się, że jeden element pewnie zostaje. Ale był już dzisiaj taki uczeń, który przyszedł z gimnazjum i ułożył za pierwszym podejściem. Także bardzo fajnie, bo czeka nasza szkoła na młodych, fajnych uczniów. Co u ciebie się dzieje? Powiedz mi, co to są za trzy kostki?
Ja mam przed sobą gry zręcznościowe, które ćwiczą cierpliwość I na przykład w tej grze chodzi o to, żeby oddzielić duże kulki od małych.
Czy to jest proste?
No nie. Trzeba.
Myślę, że to na pewno nie jest proste. Trzy kostki cierpliwości, do których bardzo serdecznie zapraszamy. I przechodzimy dalej, bo tam dziewczyny mają bardzo fajną grę 5 sekund.
A kogo tym razem mamy przy tym magicznym stoliku?
Angelika
i Martyna.
Co się dzieje tutaj, dziewczyny, u was?
Taki magiczny przyrząd do odmierzenia czasu, który działa troszeczkę stresująco na niektóre osoby i są do tego pytania.
Mamy na przykład takie pytanie, wymień 3 gatunki zwierząt polarnych. Wtedy puszczamy czas i osoby mają 5 sekund, żeby odpowiedzieć na to. I jeśli odpowiedzą 3 razy, dostają nagrodę.
Dużo osób już miałyście przy swoim stoisku?
Dużo osób ma problem, żeby jednak odpowiedzieć, bo jest to stresujące 5 sekund i tak nagle nic nie ma w głowie.
A wy jak sobie radzicie z tymi pytaniami?
Bardzo dobrze, już próbowałyśmy.
Wymień 3 imiona męskie na literę T.
Tomasz,
Szybko, szybko, dawaj, dalej.
Tymoteusz. Tymoteusz.
Tak, jeszcze koniec czasu.
Ale masz jeszcze 5 prób, więc
Nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe. Kolejne pytanie, bardzo proszę. Proszę bardzo. I mamy kolejne pytanie. Gotowa jesteś? Wymień 3 kosmetyki do ciała.
Balsam, krem, szampon.
Brawo!
Super. Razem z nami pani Czesna.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Klaudia, tak? Powiedz coś o swoim pupilu.
Nazywa się Miekę, ma 5 lat. Niedawno skończyła. No i ogólnie, no co więcej, jest fryzem.
Zdrowa?
Tak.
To najważniejsze. <laughs> A pani proszę coś powiedzieć o swoim.
Mój pupil nazywa się Hektor, już jest znany w szerokich kręgach. Jest psem ze schroniska zaadoptowanym. No i odwdzięcza się całym sobą.
Widać, widać. <laughs> Dziewczyny przygotowały swoje stanowiska. Na każdym z nich dzieje się coś innego, między innymi gry umysłowe. Dziewczyny z...
Natalia Jóźwiak i
Izabela Janusz.
I co tutaj robicie?
Modelujemy balony. W sensie tworzymy jakieś zwierzątka, kwiatki, wszystko, co tylko dusza zapragnie.
Dziękuję. Jesteśmy w zagrodzie ze zwierzakami, <laughs> może niekoniecznie domowymi pupilami, ale razem ze mną jest I co tutaj się dzieje?
Angelika. No mamy cielaka, kurę, koguta i owieczkę.
Widzę, jak krzyczy, słychać.
Powiedz coś. Powiedz coś.
Pan profesor Spychalski, który uczy nas przedmiotów zawodowych, pokaże, jak przeprowadza się resuscytację na naszym fantomie.
Tak, tu mamy fantom psa pokazany. Jeżeli pies straci przytomność i będzie miał zatrzymanie akcji serca, przede wszystkim należy wyciągnąć mu na samym początku język, dlatego żeby się nie udławił. Później robimy 3 uciski na klatkę piersiową i wkładamy język celem wtłoczenia powietrza i uciskamy następnie 3 razy. Przystępując do badania klinicznego, czyli podstawowego psa, najpierw należy obejrzeć jego kondycję, czyli zobaczyć, jak jest zbudowany, czy nie jest chudy, czy nie ma żadnych ubytków na sierści, jak ta sierść wygląda. Następnie przeprowadzamy badanie jamy ustnej, otwieramy jamę ustną i oglądamy uzębienie. Sprawdzamy stan oczu, czy nie są zamatowione, czy nie ma żadnych wad wzroku. Następnie przystępujemy do badania kanałów słuchowych i też oglądamy, czy nie ma na przykład jakichś świerzbowców, czy są uszy wyczyszczone, czy nie ma żadnych woskowin. Następnie przystępujemy do obejrzenia nóg, patrzymy, jak są obcięte pazury, jak wyglądają, czy nie są zadarte i nie wbijają się w opuszki. I następnie do końcowego badania, do oglądania gruczołów okołoodbytowych. Czy te gruczoły okołoodbytowe, jak one wyglądają, czy nie są pogrubione i czy są dobrze wyciśnięte. I to tyle.
Był to pies rasy Shih Tzu i właścicielką jest?
Monika Stracewska.
A pupil wabi się?
Laki.
Dziękuję. Jesteśmy teraz na stanowisku leśników. Chłopaki, co tutaj się dzieje?
Tu mamy pokazane stoisko leśników. Kierunek ten pozwala nam kształcić się w kierunku na przykład w pracy w lasach państwowych lub wszystkim około związanym z pracą z drewnem. Tu mamy przyrządy, na których pracujemy jako leśnicy.
A to do czego służy?
To jest rejestrator. Na tym się znajdują praktycznie wszystkie informacje, które leśniczy potrzebuje do pracy u siebie w leśnictwie. Mam zawarte tutaj wszystkie informacje, mam mapy. No, szkoła mi się podoba, nie narzekam. Zastanawiałem się nad Miliczem, ale trafiłem tutaj i w sumie jakoś nie czuję jakiejś...
A czy profil ciebie ciekawi?
No, na pewno jest to związane z leśnictwem, tego oczekiwałem i podoba mi się tutaj.
Dziękuję. A z kim miałam przyjemność?
Dominik.
Dziękuję. Pan profesor Stawialski, bardzo mi miło, dzień dobry. Proszę powiedzieć parę słów.
Przedmiot, których uczę, to są przedmioty zawodowe leśne w technikum leśnym. Technikum leśne nasze trwa 4 lata, jest czteroletnie. Jest głównie, polega na nauce przedmiotów technicznych i przedmiotów biologicznych. Po tym technikum można pracować w lasach państwowych, można w firmach leśnych pracować również. Daje solidne podstawy, takie jakby już inżynierskie, do nauki przedmiotów inżynierskich na uczelni czy leśnej, czy też innych tego typu uczelniach. Zawiera elementy również geodezji tutaj w technikum.
Jak Wam się podoba dzisiejszy dzień?
No super, jest bardzo fajnie.
Fajnie.
Dużo atrakcji?
Tak, bardzo dużo.
Macie na oku już jakiś profil?
Nie, tutaj nie.
Wy, jak się Ci podoba dzisiejszy dzień?
Nie jest źle.
Z jakiej jesteś szkoły?
Z czwórki.
Super, a masz już coś na oku?
Nie.
Grillujemy aktualnie z...
Mateusz Perkowski, drugiej B.
A z której jesteś klasy? Drugiej B. No czuję. Wszystko jest takie kolorowe i smaczne i tyle osób się tutaj zajada, ale jest strasznie gorąco. Jak sobie radzisz tutaj?
Jest dobrze, bo jest to na świeżym powietrzu i wieje wiatr, także dajemy radę.
Jakie były pomysły z tymi szaszłykami?
Pomysły na szaszłyki wyszły oczywiście od naszych specjalistek od przedmiotów gastronomicznych z kuchni. Także one wytworzyły tutaj, prawda, te szaszłyki do spółki z całą ekipą ze szkoły praktycznie. Także była to kwestia drużynowej pracy. Tutaj człowiek widać doskonale operuje naszym grillem.
Znajdujemy się w pracowni gastronomicznej. Sam zapach nas tutaj zaprowadził i co tutaj się dzieje?
No, teraz rogaliki akurat robimy z marmoladą i z jabłuszkiem.
To zaprezentuj, jak to się robi.
No to nakładamy tutaj troszeczkę marmolady. Zawijamy rożki, żeby nam nie uciekła marmolada i zawijamy. I robimy taki księżyc. Odkładamy na bok i tam koleżanki dalej robią.
Pani profesor, co tutaj się znajduje na tej blaszce?
Uboga wersja pizzy włoskiej focaccia. Kiedyś Włosi jak nie mieli co jeść, to właśnie kręcili samo ciasto drożdżowe i dawali troszeczkę pomidorków koktajlowych, zioła i jedli z sosem czosnkowym. Uboga wersja pizzy, też na cieście drożdżowym.
Dziękuję, wygląda pysznie. Bardzo smaczne. W tym stanowisku mamy przyjemność.
Paula Telega.
Dobrze, i co tutaj się dzieje?
Znaczy ja jestem gościem tutaj akurat i teraz będziemy robić pizzę.
O, super. Widzę, że masz sporo towarzyszy wokół. Czy każdy ma przyjemność z tobą pracować?
Tak, koleżanki mi pomagają i koledzy też zawsze towarzyszą.
Dziękuję.